Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak cudownie, że jesteście, kochani. I Bogu niech będą dzięki za to, że w to piękne niedzielne przedpołudnie jest nas tak wielu. No naprawdę jest to wspaniałe. I właśnie w tych uwarunkowaniach możemy kontynuować nasze rozważania rozpoczęte jesienią na temat piękna, świętości, małżeństwa i rodziny. Dzisiaj z akcentem na ojcostwo, w pewnym sensie z akcentem na to, co jest filarem rodziny w wielu książkach o męskości, a bardzo dużo jest dobrych książek o męskości. Można przeczytać właśnie takie odważne wyrażenie, że duchowym przywódcą rodziny jest mężczyzna. To on ma porywać do wiary, do Boga żony i dzieci. No w tym momencie właśnie o ojcostwie, o tym, co on, ojciec, wobec dzieci. Może dochodzą do naszych uszu takie stwierdzenia i takie słowa, że oto doświadczamy kryzysu ojcostwa. Ja się z tym zgadzam. Rzeczywiście o czymś takim możemy mówić i to wyraźnie widać, ale przede wszystkim właśnie w tej płaszczyźnie. Kryzysu ojcostwa w płaszczyźnie przekazywania wiary. To jest najważniejsze, pierwsze zadanie ojca wobec dzieci. I nie jest z tym dobrze. Po kolei. Najpierw, co Słowo Boże do nas mówi, ustawiając nas jako ojców, wskazując nam wyraźnie właśnie to zadanie przekazu wiary. Pięcioksiąg, sam początek, ponad 3000 lat temu. I Księga Powtórzonego Prawa. Kiedy już od Księgi Wyjścia rozpoczyna się przekazywanie dekalogu i Bożego Prawa. I w 6 rozdziale takie słowa. Wpoisz je twoim synom. Będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać, wstając ze snu. Czyli ojciec jest tym, który wpaja słownie, werbalnie, mówi o Bogu, o przykazaniach, o Bożym prawie. I to zobaczcie, w podróży, w domu, kładąc się spać, wstając, a więc wykorzystując każdą chwilę, każdą okoliczność, od rana do wieczora.
W Psalmie 78. Albowiem nadał On w Jakubie przykazania, aby to, co zlecił naszym ojcom, podawali swoim synom, aby to poznały przyszłe pokolenia. I tak zawsze było w naszej ojczyźnie. Z ojca na syna, z ojca na syna, z ojca na syna. W tradycji izraelskiej, owszem, ale u nas też. W sposób zupełnie naturalny, bez jakichś wzniosłych słów, poprzez przykład życia. W ubiegłym roku mieliśmy rok kanonizacji świętego Jana Pawła II. I warto, kochani, warto zadać to pytanie, co było fundamentem rozwoju i wzrostu wiary do takiego poziomu, kiedy możemy mówić, że to był gigant wiary, jeśli chodzi o świętego Jana Pawła II. A no właśnie, w wielu jego biografiach możemy to przeczytać. Kiedy Karol się budził w nocy, już mieszkając w tym malutkim mieszkanku w Krakowie w czasie wojny, oczywiście po śmierci i mamy, i starszego brata. I co widział? Bardzo często właśnie ten widok. W nocy ojciec klęczący i modlący się. Skąd Karol miał taką wiarę? Od ojca. Owszem, jeszcze od dwóch mężczyzn, od dwóch mężczyzn. Mieczysław Kotlarczyk, ten mistrz teatralny, nauczyciel z gimnazjum, który rozbudził taki poziom humanizmu w duszy Karola, i Jan Tyranowski, krawiec, ale mistyk. A więc trzech mężczyzn wpłynęło na taki poziom wiary świętego Jana Pawła II. I to zaskakuje. I od dzisiaj już po dwóch naukach wiele pytań do mnie dochodzi. Jak to? Skąd to? Zobaczcie, badania naukowe. I dosłowny cytat brzmiący tak. Kiedy ojciec poważnie traktuje swoją wiarę, prawdopodobieństwo, że jego dzieci będą osobami głęboko wierzącymi, wynosi 75%. Ale jeżeli tylko matka jest osobą wierzącą, to prawdopodobieństwo radykalnie spada do 15%. Taka przepaść. Matka może być bardzo, bardzo szczerze, głęboko wierzącą. A prawdopodobieństwo, że ta jej wiara przejdzie na dzieci, to tylko 15%. Ale jeśli ojciec jest wierzący, to aż 75%. Konkret. I prosty wniosek, jeszcze raz. Za przekaz wiary w rodzinie odpowiedzialny jest ojciec.
Nikt nas nie zwolni, panowie, z tej odpowiedzialności. Pewnie i to pytanie też dzisiaj już było, dwukrotnie, nawet ksiądz prałat o to zapytał, no a gdzie rola matki, kobiety? Bardzo ważna, nic tu nie umniejszamy. Taka jak rola Maryi przy Jezusie w czasie bardzo wyczerpującego, dynamicznego, trzyletniego głoszenia tej misji zbawczej, mesjańskiej. Gdzie była Maryja? Dyskretnie z boku. Ale co robiła? Dwie rzeczy. Troszczyła się o to, żeby te chłopy się najadły, Jezus i apostołowie, żeby po prostu zjedli coś konkretnego, żeby mieli siły, ale też się modliła. Dla mnie, w moim rozumieniu, w kontekście tego biblijnego obrazu i ogromnej ilości literatury, taka jest rola matki. Matka jest zapleczem modlitewnym, jest tym zakonem kontemplacyjnym w domu, obmadlającym dzieci i męża, i ojca, rozumiejąc, jaka rola spoczywa na ojcu. Matka go obmadla z tego swojego męża. Dzięki temu on z taką skutecznością to realizuje. Ogromna rola. My, mężczyźni, mężowie, ojcowie, nie podołalibyśmy niewiasty bez tej waszej modlitwy. Ale to nasza robota, bardzo konkretna. Jak to robić w takim razie? Pan Bóg nam o tym mówi, że to my, ale daje nam też bardzo konkretne wskazania. Wzorce osobowe. Ja, może subiektywnie. Tu chciałbym przedstawić dwie postacie, choć w tej mojej książce o ojcostwie pokazuję ich więcej. Takich wzorców osobowych, takiego wzorowego ojcostwa, z których mamy czerpać. Pierwsza postać to Hiob. Intrygujące troszeczkę, nie? Bo księgę Hioba się przywołuje wówczas, kiedy pochylamy się nad tematyką cierpienia. To jest i trudna księga, i obszerna. Taki traktat teologiczno-filozoficzny, na dodatek napisany takim poetyckim językiem, ale w prologu, w pierwszym rozdziale, bardzo proste, zwykłe słowa. Kiedy wiele lat temu jako ojciec je przeczytałem, to naprawdę wstrząsnęły mną te słowa. Najpierw takie delikatne przybliżenie, kto to był. Był to mąż sprawiedliwy, prawy, bogobojny, unikający zła. No, ideał, nie, panowie? Prawy, sprawiedliwy, bogobojny, unikający zła.
Miał 7 synów i 3 córki. No nieźle, nie? Dziesiątka dzieci, 7 synów i 3 córki. No i teraz ta podpowiedź. Synowie jego mieli zwyczaj udawać się na ucztę, którą każdy z nich urządzał po kolei we własnym domu w dniu oznaczonym. Zapraszali też swoje 3 siostry, by jadły i piły z nimi. Gdy przeminął czas ucztowania, Hiob dbał o to, aby dokonywać ich oczyszczenia. Wstawał wczesnym rankiem i składał całopalenia stosownie do ich liczby, bo mówił Hiob do siebie: może moi synowie zgrzeszyli i złorzeczyli Bogu w swoim sercu. Hiob zawsze tak czynił. <clears throat> Kochani, to są dwa wersety, troszeczkę długie, ale dwa. Jak bliski dla nas dzisiaj obraz. No najpierw ta informacja, że młodzież, nasze dzieci, gimnazjaliści, licealiści, studenci, że młodzież lubi imprezować. Słyszycie? Ponad 2000 lat temu to zostało zapisane. 7 synów regularnie imprezy robili w swoich domach. No to naprawdę dość często one były. Te swoje siostry zapraszali. A jak Hiob sobie myślał, że może zgrzeszyli, to naprawdę miał podstawy, żeby tak myśleć. Bo jak to były uczty, imprezy, to i alkohol tam był. A więc młodzież ma to do siebie, że lubi imprezować. My, rodzice swoich dzieci, to tak teraz troszeczkę się gorszymy, nie to człowieku, co ty mówisz, to taka nawet zachęta do imprezowania. Zaraz, zaraz, kochani, drodzy moi rówieśnicy i troszeczkę starsi, a przypomnijcie sobie naszą młodość. Imprezowaliśmy? Co? W szkole średniej? Na studiach? Pewnie niektórzy teraz tak myślą, lepiej, żeby nasi rodzice to nie wiedzieli o tym, co my wtedy wyprawialiśmy w tych akademikach i w tych internatach, nie? Pamiętacie, coś my wtedy wyprawiali. A no właśnie, taka jest natura młodości. Trzeba się wyszaleć. Imprezowaliśmy. I Hiob naprawdę, jako bardzo młody, mądry człowiek, bardzo mądry człowiek, wiedział, co to znaczy być młodym człowiekiem i imprezować, ale nie rozpaczał. Dzisiaj, przepraszam, ja jestem realistą. Ja wiem, również jako doświadczony nauczyciel, co się dzieje w tych gimnazjach, w tych liceach, w tych akademikach, na tych stancjach. My wiemy, duszpasterze również to wiedzą, co się dzieje, nie? I można się przestraszyć. Tylko proszę o jedną rzecz. Ojcowie, mamy też, ale ojcowie, Niech wam nigdy do głowy nie przyjdzie myśleć, że jesteśmy bezradni, że nic nie da rady zrobić. A często słyszę takie słowa, proszę pana, wymknął nam się syn, już nie mamy na niego wpływu. I późno wraca, czasami w ogóle nie wraca. I nic nie chce słuchać z tego, co mówimy, żadnego już wpływu na niego nie mamy. I często to jest taka rozpacz. No to panowie, słyszycie? Heja, do roboty. Co robił Hiob? Uwaga, uwaga, konkret. Wstawał wczesnym rankiem i składał całopalenia, czyli zasuwał do kościoła i się modlił. Wstawał wczesnym rankiem i się modlił. Konkret. Błagam. Żadnej rozpaczy, żadnego myślenia, że nic nie można zrobić. To może być dosłownie. Jak masz taką możliwość, może rano, może po południu, ale w tygodniu, nie mówię o niedzieli, słyszysz? Zasuwać do kościoła na mszę i padać na kolana. Owszem, w niedzielę przyjdź z żoną, przyjdź z dziećmi, ale w tygodniu zasuwaj sam jako ojciec. Kilka razy nawet w tygodniu. Kochani, od wielu lat właśnie po przeczytaniu tego tekstu jako ojciec trojga dzieci robię tak. Staram się być nawet codziennie na mszy. Owszem, w niedzielę z żoną, ale w tygodniu sam. I główna moja intencja tych moich codziennych mszy to są moje dzieci. I dokładnie to mówię, co Hiob. Panie Boże, może zgrzeszyły to może moje dzieci, może zgrzeszyły. Panie Boże, to ja jako ojciec przepraszam Cię za nie. Przepraszam Cię, Panie Boże. I to już jest kawał odpowiedzialności ojcowskiej. Taka właśnie postawa. Mam przed oczyma twarz takiego starszego, już miał 70 parę lat mężczyzny, a tak bardzo dostojnie wyglądał, troszeczkę utykał, taką elegancką laską się podpierał. I to były trzy msze w niedzielę, trzy msze przed południem i tam chyba jeszcze były dwie po południu. Pierwsza była chyba o 8 rano. No on gdzieś tak z przodu siedział, może nie rzucił się w oczy, ale jak stałem z książkami, to podszedł, kupił jakąś książkę, chwilę postał. Ale jest druga msza, patrzę, on znowu siedzi z przodu. Jest trzecia msza, on znowu siedzi z przodu. Więc ja po tej trzeciej mszy, jak jeszcze tak właśnie tam stojąc z książkami dostrzegłem, że idzie, to mówię, proszę pana, proszę pana, ja mam tylko takie pytanie. Dlaczego pan dzisiaj w niedzielę był na trzech mszach? A on mówi, ale naprawdę słuchajcie, z taką pokorą, bo na tej pierwszej to ja byłem po to, żeby ten mój obowiązek udziału w niedzielnej mszy wypełnić.
Ale na tej drugiej to ja byłem za syna. Żyje w małżeństwie, ma dwoje dzieci, od bardzo dawna do kościoła nie chodzi, wręcz nawet bez przerwy tylko krytykuje Pana Boga i Kościół. Boli moje serce ojcowskie i to, ale też to, że to swoim dzieciom przekazuję. Więc ja, proszę Pana, od wielu lat na tą drugą mszę chodzę za syna, ale na tą trzecią mszę chodzę za córkę. Jest po rozwodzie, żyje w związku z mężczyzną też po rozwodzie, mają dwoje dzieci. Oczywiście do kościoła nie chodzą, Pan Bóg i wiara dla nich nie ma żadnej wartości. Więc na tą drugą mszę chodzę za córkę. Kochani, no łzy mi popłynęły. On jeszcze dopowiedział, bo to nie tylko chodzi o tego mojego syna i o tą moją córkę, ale też o te moje wnuki. Jaki oni mają obraz postawy swoich rodziców. Ale kochani, on mi doprecyzował. On mówi tak. Co to znaczy, że ja tu jestem za syna, a na tej kolejnej mszy za córkę? Dwa wymiary. Najpierw ten, że ja tą mszę ofiaruję za nich, całą mszę modląc się za nich. Ale ten drugi wymiar jest też taki, że ja chodzę jakby w zastępstwie. Syn nie chodzi, to ja za niego chodzę. Córka nie chodzi, to ja za nią chodzę. Kochani, ciekawe, nie? Ktoś może powiedzieć, to jest jakaś niedorzeczność. Zostawmy tą ocenę, zostawmy tą teologię. Zostawmy to Panu Bogu. Mnie jeszcze taka sytuacja nie spotkała, mając trójkę dzieci. Ale tak sobie myślę, że gdyby któreś z moich dzieci przestało chodzić do kościoła, to bym robił to samo. Chodziłbym dodatkowo w niedzielę na mszę w zastępstwie. I tak bym mówił, Panie Boże, Panie Boże, ja tu jestem zamiast mojego syna. Bo jego tu nie ma, to ja zamiast niego jestem. Bardzo Cię, Panie Boże, proszę, przyjmij tą moją ofiarę. Aha! Zobaczcie, ile mamy możliwości. Ale sorry, panowie, to my. Niech nam do głowy nie przyjdzie zrzucać tej odpowiedzialności, tego ciężaru na nasze żony. Jesteś kobietą, to się módl. Jesteś kobietą, to zasuwaj do kościoła. Jesteś facetem, to się módl. Nosisz spodnie właśnie po to, żeby na najwyższym poziomie odpowiedzialności to rozumieć, co to znaczy być facetem. A odpowiedzialność za zbawienie swoich dzieci to nie są żarty. Panowie, proszę, nie myślmy, błagam, nie myślmy, że najwyższy poziom odpowiedzialności ojca to jest wybudowanie domu dzieciom, kupienie mieszkania, zostawienie pieniędzy na koncie. 2 miesiące temu w dużej parafii w Wadowicach Jeszcze tego dramatu, jaki jest teraz, tam się nie wydarzyło. Chodzi mi o to, kto jest burmistrzem Wadowic, nie? Niezły chichot szatana. 2 miesiące temu podeszła do mnie z tyłu kościoła właśnie taka pani, 30 parę lat, i mówi: proszę pana, tu niedaleko mamy dom, 300 metrów kwadratowych. Ojciec mieszka tam sam. Małżeństwo rodziców się rozpadło. My z bratem w oddzielnych miejscach, skłóceni z sobą, skłóceni z ojcem. Ale to właśnie dlatego, że on zawsze tak myślał, że jego rola jako ojca to jest wybudować chałupę. No, 300 metrów. I sam siedzi w tej chałupie. Nie, panowie! To nie jest główne zadanie ojca, chałupę wybudować i mieszkanie kupić. Główne zadanie nas jako ojców to jest zaprowadzić nasze dzieci do zbawienia. Ja normalnie po ludzku tego się boję. Bo o to mnie Pan Bóg zapyta. Jak stanę przed Panem Bogiem: Guzewicz, co zrobiłeś, aby swoją trójkę dzieci tu doprowadzić do zbawienia? To jest moje najważniejsze zadanie życia. Tak to rozumiał Hiob. Ale też druga postać, bardzo króciutko, Tobiasz. Kochani, bardzo proszę. To jest tak cudowna, łatwa w czytaniu księga, taka saga rodzinna, taka opowieść rodzinna. Bardzo łatwiutko się to czyta. Bardzo łatwym językiem. I może nawet za chwilę, już w domu, panowie, poszukajcie sobie w Starym Testamencie Księgi Tobiasza, 4. rozdział. 4. rozdział. I tam jest ten zestaw. Co Tobiasz jako ojciec mówi werbalnie do syna, jak syn ma postępować. To jest zestaw kilkunastu bardzo konkretnych wskazań. O na przykład takie. Szacunek dla matki, wspieranie jej do końca życia, wierność przykazaniom, unikanie rozpusty, pracowitość, unikanie próżnowania, miłość wobec własnego narodu, uwielbianie Boga w każdej chwili. Zobaczcie, to tak jak w tej księdze Powtórzonego Prawa. Budząc się, kładąc się, wychodząc z domu, wracając, bez przerwy. Mamy dzieciom mówić, panowie, co to znaczy dekalog, co to znaczy nauka Kościoła, co to znaczy czystość przedmałżeńska, co to znaczy zło Świeża sprawa. Pigułki wczesnoporonnej. Straszny dramat. Słyszycie, panowie? Mamy to mówić. Ale pierwszy rozdział Księgi Tobiasza i takie zdanie. Dawałem mój chleb głodnym i ubranie nagim, a jeśli widziałem zwłoki któregoś z moich rodaków, wyrzucone poza mury Niniwy, grzebałem je. Niewola asyryjska, IX wiek przed Chrystusem i przymusowa deportacja Żydów tam do Niniwy. I oczywiście jako niewolników bardzo częste zabijanie tych Żydów i zakaz grzebania. Te zwłoki dla pohańbienia musiały zostać, rozkładać się, być rozszarpywane przez dzikie ptaki. I Tobiasz ojciec w nocy ukradkiem grzebie te zwłoki, dokonuje pochówku. Ale wiedząc, że jak będzie za to przyłapany, zostanie zabity. Czyli zobaczcie, Tobiasz ojciec wypełnia podstawowe Boże zasady z narażeniem życia, będąc gotowym życie poświęcić, żeby być tylko wiernym Bogu. I on w pewnym momencie woła syna, ten czwarty rozdział, i mówi: synu, jako ojciec proszę cię, tak i tak postępuj. Ale zobaczmy na to zestawienie. Jak Tobiasz to mówi do syna, to wie, panowie, uważajcie, to wie, że nigdy od syna nie usłyszy takich słów. Tato, co ty mi tu mówisz o Bożych przykazaniach? A ty jak postępujesz? Tato, co ty tu mówisz o nauce Kościoła? O katechizmie? A ty jak żyjesz? Tato, co ty mi tu mówisz o tym, żebym chodził do kościoła na mszę? A ty chodzisz? Przestań, tato. Panowie! Najwyższa porażka, gdybyśmy takie słowa usłyszeli. Natomiast ideał to jest właśnie taka postawa. Dobrze, tato, będę tego przestrzegał, bo ty tym żyjesz. Będę chodził do kościoła, bo ty chodzisz. To jest ideał. Nie da rady inaczej. Tylko w ten sposób. Bardzo Ci, Panie Jezu, dziękujemy, choć bardzo trudna jest ta mowa. Ale już nie ma odwrotu. Nie jest dobrze z tymi naszymi dziećmi, z tą naszą młodzieżą, z tymi naszymi rodzinami. No coś trzeba z tym zrobić. I tak wyraźnie nam, Panie Jezu, pokazujesz, że Ty od nas, mężczyzn i ojców, tego oczekujesz. I bardzo Cię o to proszę, Panie Jezu, abyś Ty mógł na nas liczyć.
Amen. Kochani, ja jak zawsze mam swoją literaturę, będę tam stał, również te książki o ojcostwie, płyty o ojcostwie, o małżeństwie. Jakby ktoś chciał sobie jeszcze te treści pogłębiać, też po to, żeby się tymi treściami z innymi dzielić. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.